Ja tylko... Deuce chciał powiedzieć, że on totalnie nic nie pamięta z imprezy. Wynosiłam go razem ze wsparciem pod tym względem, że był tak pijany, że nie mógł po prostu wyjść sam na własnych nogach. U jednego z naszych gości przesiedział całą noc. Jak się teraz czujesz? Już lepiej? Odzyskałeś świadomość? Tak, już odzyskałem świadomość, ale naprawdę nie pamiętam tej imprezy. Patrz go, uchlał się i jeszcze... O mój Boże, brak mi totalnie słów. Czyli jednak imprezy ci nie służą, nie powinieneś tyle pić. No, to prawda, trzeba mu ograniczyć parę napojów, jak to się mówi. Nie bądźcie na niego złe, chłopak poszalał, ale poszedł, przenocował, wrócił i no, widzicie go całego. Bydle, do pokoju. Mnie to nie interesuje, ci powiedziałam. Musiałam cię szukać, a ty jeszcze sobie przychodzisz, jakby nic się nie stało. Kleo, nie przeginaj, naprawdę. Widzisz, masz swojego chłopaka, jest cały, jest cały, więc powinnaś się z tego cieszyć, a nie z tego, że przepił. Każdy ma do tego prawo.
Ładny masz outfit, Melody.
O, dziękuję. Lubię nosić nietypowe rzeczy. Idziemy, Deuce, ruszaj się. No tak, dobra. Już idę.
Patrz pod nogi.
Jestem ciekawa, jak tam u Darling, czy jej się cokolwiek udało załatwić.
Coś mówiłaś?
Nie, spokojnie, to są tylko moje sprawy. Wiesz, co ci powiem, Michelle? Muszę teraz iść, sprawdzić jedną rzecz. Widzimy się za niedługo.
Do zobaczenia.
Oj, Deuce, jeżeli tak dalej pójdzie, to ja nie wiem, jakim cudem będę ratowała ci tyłek. Ojej. O matko, od tych okularów to mnie aż oczy bolą. Nie narzekaj, debilu. Mamy o wiele gorszy problem. Kiedy wy zamierzacie mnie wypuścić? Czekaj, ja tu próbuję myśleć. Jak odwzorować ten plan?
Gówno mnie obchodzi, Drakulisa, gdzie jesteś. Masz się w tej chwili pokazać. Ojej, a wiesz, że się puka? Gówno mnie interesuje kultura. Gdzie jest Drakulisa? Boże, nie drzyj tego ryja, bo aż mnie normalnie głowa rozbolała. Darej? Co ty tu niby robisz? Kochaniutka, na co tu przyszłaś? Po siostrę wróciłam. A no tak, ojej! Znaleźliśmy tego szkrabka dosyć niedawno. Nie wiedziałam, do kogo należy. Jak przyszłaś po nią, to ją bierz. Kalinka, chodź szybko i wracamy do domu. O tak! Naprawdę mega wam dziękuję za to, że odnaleźliście moją siostrę. Proszę bardzo, cała przyjemność po mojej stronie. Naprawdę miło, że odnalazła swoją rodzinę. Chodź, wracamy do domu. Co ty żeś odstawiła? Pozbyłam się problemu. Nie widać? Drakulisy już nie ma. Wyjechała, jak jej tylko zagroziłam. Bardzo dobrze. W końcu będę mogła samodzielnie decydować o tym, co będziemy robić. No tak, dramat był z nią. Dwa problemy z głowy, a reszta? Spokojnie, mam na razie część planu, ale jeszcze muszę dopracować szczegóły. Plan musi być idealny. Nie mogę go spaprać. Czekam na przebieg twojego planu. Wróciłam! I jak, dogadałyście się? Na obecną chwilę tak, dogadałyśmy się. Jak ja się bardzo cieszę, w końcu mu dokopieta i dostanie nauczkę. W ogóle, zmieniając temat, chciałam przefarbować sobie włosy, zmienić się jakoś, bo coś mi w sobie nie pasuje. O, no właśnie, o tym miałam wspomnieć. Znacie jakąś stylistkę czy coś od takich rzeczy? Ja znam ciekawą stylistkę, mogę zaprowadzić was. Sama też czasami robię przy osobach makijaż i to tamto, no to mogę w każdej chwili pomóc. Byłabyś w stanie naprawić moje włosy? Naprawdę nie podoba mi się ta żółć. Jest okropna. Kiedyś uważałam to za naprawdę spoko sprawę, ale teraz... Nie ma sprawy. Dziewczyny, zostawcie nas same. Ja pójdę po najważniejsze rzeczy i wracam tutaj i zaczynamy metamorfozę Franki. No to co nam zostaje, Wenus? Idziemy!
Mimo że nie powinienem tak robić, no to powiem tak. Naprawdę mega mi się to podobało. Bardzo się cieszę. Zapraszam ciebie tutaj ponownie za niedługo. Deuce, widzę, że jesteś w obłokach. Chyba ci się coś przewidziało. No przecież mnie nie oszukasz. Widzę, jak często o czymś myślisz. I dość długo gapisz się w jeden i ten sam punkt. A, no to imprezka się bardzo udała, naprawdę fajnie było. Szkoda, że dłużej tego nie było. Oj, ty nawet zdań składać nie umiesz. Widzę, że musisz mieć poważne jakieś myśli. Ktoś ci zaprzątnął w głowie? Co ty gadasz? Przecież naprawdę mówię ci, że myślę o imprezie. A druga sprawa, przecież wiesz, że jestem z Cleo i... No druga nie miałaby dla mnie najmniejszego znaczenia. A, no tak, przepraszam, zapomniałem. Nie zrozum mnie źle oczywiście, prawda? Nie, spokojnie. Nie odebrałem tego źle, ale naprawdę ci mówię, myślę o tej imprezce. Było naprawdę cudownie. O, to fajnie, że ci się podobało. Ja tam nie przesadzałem z alkoholem, wszystko było git, więc byłem trzeźwy. A to elegancko. Miałam do ciebie dzwonić, gdzieś ty była? I widzę, że mamy gościa. Jesteś moją współlokatorką, jak i również moją przyjaciółką, więc zdradzę ci sekret. Długo tego nie ukryję przed tobą, no bo razem mieszkamy tutaj. No i raczej gdybym nawet ocaliła ją, no to i tak byś się prędzej czy później o tym dowiedziała. Moja matka zostawiła mi moją siostrę i dlatego na razie muszę się nią opiekować. O, a mówiłaś, że siostry nie masz. No ciekawie. No tak, pamiętam, że mówiłam ci, że żadnego rodzeństwa nie mam, no ale no to było jedyne kłamstwo, jakie ci powiedziałam. A niby skąd mam wiedzieć, czy nie okłamałaś mnie jeszcze raz? Teraz trochę przestałam ci ufać po tym, co mi powiedziałaś.
Mieszkam tu z tobą dość długo, a ty zamiast mi powiedzieć o wszystkim, to dosłownie zataiłaś przede mną swoją siostrę i na dodatek teraz mnie dopiero stawiasz przed aktem dokonanym. Raven, ja naprawdę nie chciałam tego ukrywać, no ale każdy z was nie ma rodzeństwa. Nikt z was po prostu nie ma, a ja akurat jestem z rodzeństwem i nienawidzę tego. Ale to, że my nie mamy rodzeństwa, to nie znaczy, że rodzeństwo jest złe. A niestety to wygląda tak, jakbyś ty faktycznie się jej wstydziła. Naprawdę żałosne. No dobra, okej, przyznaję się, że się wstydzę tego, że mam rodzeństwo, no ale... No nie chcę. Nie wiem, jak to już ubrać w słowach. Zawiodłam się naprawdę na tobie. Myślałam, że jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami, że możemy sobie ufać. A ty o niczym nie powiedziałaś. Akurat kiedy ty zaczęłaś ze mną mieszkać, no to Kalinka została porwana, no i był problem. Drakulisa mnie szantażowała i nie wiedziałam, co robić. Po prostu bałam się powiedzieć to, bo by wtedy wyszło, że jednak kłamałam odnośnie tego, że jestem sama. Przykro mi, że dowiaduję się o tym w taki sposób, no ale inaczej już być nie może. Odzyskałam ją dopiero. No i przyprowadziłam ją tutaj, bo nie mam gdzie jej zostawić. Darling, najlepiej daj mi na razie poukładać myśli. Ja się pójdę przebrać po imprezie, no i... Nie wiem, co dalej będzie. Naprawdę zawiodłam się na tobie. Dobra, dziewczyny, myślę, że jesteście gotowe zobaczyć nową Frankie. No to na 3. Raz, dwa, trzy. Oh my gosh! Co tu się stało? O matko, nie powiedziałabym, że to ty. Nie, nie wierzę. Co się dzieje, Ashlyn? Zrobiłaś cudo. Niespodzianka, kochane. No i jak wyglądam? Gorzej, lepiej, bez zmian? Dziewczyno, wyglądasz jak ze snu. No, nie spodziewałam się tego. Jej, jednak się udało zaskoczyć. Jestem mega zadowolona, fajnie mi się bardzo pracowało z Frankie, na spokojnie wszystko, naprawdę mam nadzieję, że efekty wam się podobają.
Mi się ogromnie, ogromnie podobają efekty. Bardzo się cieszę. Ważne, że czujesz się sobą. To ty masz się sobie podobać, a nie komuś. Trzeba cię pokazać innym. Na co czekamy? Naprawdę, to jest takie piękne. Nie spodziewałam się czegoś takiego. Naprawdę. Kochaniutkie, idziemy na miasto!